Dzień dobry, Rezmer z tej strony. Moi drodzy, dzisiaj mamy dwudziesty trzeci grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi rok, a ja wybieram się na spacer do Kolbud. Chciałem pokazać tutaj żółty szlak, moi drodzy. Kolbudy, kierunek jezioro. Tak sobie postanowiłem dzisiaj, że spędzę dzień. Wolny dzień mam dzisiaj, bo tam taki zaległy urlop chciałem wybrać. Trochę was pomęczę dzisiaj. Moi drodzy, jest godzina ósma zero tam pięć chyba, a ja już jestem, zobaczcie, w Otominie nad jeziorem. Ale akurat nie będę się spieszył dzisiaj. Ostatnim razem latem pamiętam, że chyba do Kolbud doszedłem. Mam nadzieję, że stabilizator włączyłem, stabilizację ekranu, bo teraz już nie jestem w stanie tego zmienić w trakcie już nagrywania. Moi drodzy, ostatnio, o ile pamiętam, to chyba ogarnąłem ten temat Otomin, kierunek Kolbudy. Zdaje się, że chyba w jakieś cztery godziny. Dzisiaj będzie podo-, pe-, pewnie podobnie, ale pewności nie mam, bo nie wiem, czy nie będę sobie robił tam jakichś przystanków nad kolejnym jeziorem, które tam za kilka kilometrów w kolejnym takim lesie będzie. Patrzcie, moi drodzy, tutaj jest to miejsce, co ostatnio nagrywałem w oddali. Tutaj przychodzą morsy i się kąpią. Tak wygląda jeziorko, jest zamarznięte. Nie wchodzę na taflę, bo już odwilż pe-, pełną gębą, że tak powiem, przyszła. Dlatego ja, zobaczcie, jestem tak ubrany w ten sposób. Ubrałem sobie takie gumaki, bo nie wiedziałem, jakie buty ubrać. Mam gdzieś tam chyba te glany wojskowe, co w dziewiętnastym roku dostałem w rezerwie, ale nie jestem pewien, czy je mam, czy ich nie wydałem. Ale mówię, ubiorę po prostu jedne skarpety zwykłe. Jedne takie wełniane ubrałem, moi drodzy. I gumaki. Gumaki ubrałem normalnie, dżinsy tam kalesony mam. Ale tutaj to po prostu mam zwyczajnie k-, koszulkę, taki ocieplacz, ocieplacz wojskowy, co dostałem w dziewiętnastym roku w wojsku. Skórę mam i jeszcze w plecaku mam, oprócz tego tam prowiantu, w plecaku mam jeszcze taki ten, y, parasolkę i przeciwdeszczowy taki ten płaszczyk z regaty. Taki cieniutki, fajny, że w razie by mi deszczyk by mnie złapał, to jeszcze mogę się w ten sposób posiłkować, poratować, że tak powiem. Moi drodzy, tych filmików to ja pewnie dzisiaj nagram kilka. Nagram kilka. Tutaj tylko teraz pokazuję taki początek trasy. Zobaczcie, jak pięknie jest w lesie. Zobaczcie, jak pięknie jest w lesie.
Dlatego nie będę, będę starał się po prostu nie puszczać może tam za bardzo z głośnika żadnej muzyki. Co prawda mam telefony naładowane, jeszcze powerbanka, ale to muszę oszczędzać tą energię, bo to jak jest chłodnie, to te wszystkie telefony się szybciej rozładowywują. Aczkolwiek taka jest tutaj u mnie możliwość, że ja akurat chyba na dwóch czy na tych trzech słuchawkach mogę i nagrywać, i przekształcać, i puszczać po prostu na YouTube'a, bo one są tak po prostu zsynchronizowane razem z sobą. Na pewno te dwa. Tym, co teraz nagrywam, i ten drugi, to na pewno mam po prostu, tam, tam mam internet. W tym trzecim chyba też mam internet. Ale ten trzeci to będzie tylko służył do ewentualnie nawigację włączyć. Bo tam akurat się okazało, że nie trzeba tej, tej funkcji mieć internetu do tej nawigacji, także, ale jest tam ta aplikacja właśnie z nawigacją. Moi drodzy, i znowu popełniłem podobny, ten sam błąd co kiedyś. No tak, no dobra. Nie, bo tam po prostu jest wejście od głównej ulicy na ten szlak. A, pójdę tędy. Ja kiedyś się pomyliłem raz, jak wchodziłem na ten bursztynowy szlak, dlatego później po prostu tak kaleczyłem tą drogę, jak szedłem, szedłem do Bąkowa. Ten taki najkrótszy szlak, jeden z krótszych. I tutaj pokazuje, że tu jest czarny szlak. I tam, żeby dojść do tego żółtego szlaku, to naprawdę trzeba po prostu chyba przez pomyłkę dojść. I ja tam po prostu sugerowałem się cały czas nawigacją, bo tam przecież na nawigacji tylko pokazuje mi ścieżki i, i drogi. Ale ja muszę teraz po prostu, moi drodzy, wejść na tą trasę żółty szlak, ten bursztynowy tak zwany, bo później w Bąkowie będę musiał przejść przez ulicę i wejść w kolejny las, tak jak latem wam nagrywałem. I tam będzie kolejne takie jezioro, co ja będę przy tym jeziorze chyba szedł dobre dwie godziny. Super sprawa. Ja tam wtedy szedłem i szedłem i pamiętam, że doszedłem wtedy do Kolbud, ale zajęło mi to jakieś cztery godziny, moi drodzy. To całe jezioro musiałem tam obejść. Jeszcze większe jak to. Piękne jezioro w lesie. Mam nadzieję, że może jakąś zwierzynę spotkam po drodze. Moi drodzy, ja jestem ubrany. Idealnie jestem ubrany. A i tak podejrzewam, że się, że się upocę. Jak wychodząc troszeczkę się obawiałem, że może mam jeszcze jedną bluzę za mało, ale no, nie, nie. Raczej nie. O moi drodzy, zobaczcie. Tutaj już tak jakby początek szlaku.
Tak to wygląda. Niebieski, żółty. A dlaczego niebieski? A dlatego, że za jakiś kilometr stąd będzie rozgałęzienie i w prawo trzeba będzie skręcić, żeby iść kierunek Sulmino i tam dalej już po prostu już kierunek Żukowo. Co ja też ten szlak przeszedłem w dwie strony dwadzieścia pięć kilometrów zrobiłem. No a to latem nagrywałem taki filmik, jak szedłem tam właśnie na kierunek Żukowo. No i tutaj się zaczyna, moi drodzy, szlak. Wchodzi się do lasu. Super. Ja tak patrzę, już siedem minut nagrane, a ja jeszcze do lasu dobrze nie wszedłem. <laughs> Moi drodzy, to teraz takie filmiki będą dzisiaj nagrywane, takie w sumie może podsumowanie, podsumowanie roku. O, zobaczcie, jak to wygląda. I tutaj trzeba iść, tak? I kontrolować oczywiście znaki, znaki na tym, na drzewach. Cała filozofia. Tutaj akurat ten szlak, z tego co pamiętam, to chyba nawet nie będę musiał wyciągać nawigacji. Chyba że będę chciał po prostu tylko przy tym jeziorze włączyć nawigację, żeby tam za Bąkowem, żeby sprawdzić, jak się nazywa jezioro ewentualnie, które tam musiałem całkowicie obejść dookoła, bo ja nie za bardzo byłem zorientowany, w jakiej ono miejscowości się znajdowało i co to było za jezioro, bo przepiękne jezioro w lesie. Tam chyba naliczyłem dwadzieścia łabędzi, moi drodzy. Super sprawa, bo tam taka typowa dzicz. No tutaj też będzie dzicz. Całe piętnaście kilometrów, można powiedzieć, że będę sam. Nie jest to takie do końca rozsądne ani za mądre samemu tak się przemieszczać. No cóż, ja nic na to nie poradzę. Bo ja tak za bardzo nie miałem kogo wziąć z sobą, bo Emilka nie dałaby rady. Tam mógłbym ją ewentualnie wziąć na plażę, takie coś jej zrobić, wypad. Kierunek Gdynia. Tam koło klifu jeszcze się przejść, tam w Orłowie. A tam do Gdyni może by doszła, pom... <laughs> pomału by doszła przez cały dzień, tam jeszcze gdzieś po drodze by się zahaczyło jakąś jadłodajnię, żeby sobie odpoczęła. No to może by do tej Gdyni doszła przez cały dzień, a z powrotem kolejką by się wróciła, ale to ej, takie wyjście może zrobię. Ale to za jakiś czas. Emilcia dzisiaj to na pewno by nie, nie szła ze mną, bo ona by mi tutaj w, po jednej trzeciej drogi już by płakała. Że ona chce wracać do domu, a ja po prostu nie miałbym możliwości wrócić. Bo ja i tak z tych Kolb będę starał się autobusem chyba wracać. Bo jak zanim tam dojdę, to będzie gdzieś godzina może trzynasta, nie wiem dokładnie.
Moi drodzy, ja na razie spauzuję i odezwę się, jak już tam będę centralnie na tym żółtym szlaku kierunek Kolbudy, bo na razie jestem takim, po prostu idę w kierunku takich dwóch miejscowości. I wtedy sobie pogadamy. Do zobaczenia na łączach. No jestem ponownie. Dopiero prze-, przeszedłem kilometr. <laughs> Moi drodzy, pogadam sobie troszeczkę. Dopiero co wysiadłem przed chwilą z tego autokaru, autobusu. Na pewno chciałem dzisiaj nagrać co najmniej trzy filmiki. <clears throat> Bo będę musiał je ponumerować, tam jakoś napisać, że Rezmer na szlaku czy coś takiego. I kierunek skąd dokąd. Ja chciałbym zacząć od pozdrowień. Moi drodzy, jak zwykle nie przygotowałem sobie żadnej kartki. Mam długopis przy sobie i karteczkę, nie, nic, żadnej ściągi. Dlatego pobawimy się w ten sposób, że ja jak będę dzisiaj może live'a jeszcze nagrywał, jak gdzieś mi się uda może do jakiejś jadłodajni wejść, tylko nie wziąłem słuchawek. Tam gdzieś w tych Kolbudach może znajdę jakąś jadłodajnię, żeby tam sobie odpocząć. Nie wiem, czy tam coś będzie. Chyba jest tylko pizzeria, mi się zdaje. Moi drodzy, będę starał się po prostu mówić w ten sposób, że udawać, będę udawał, że sobie coś notuję. Tak, będę wymyślał i od razu będę ten temat poruszał. I może wtedy po prostu dużo rzeczy mi nie umknie i tak pewnie mi umknie. Z doświadczenia wiem, że mi umknie. Na pewno chciałbym pozdrowić te osoby, co pamiętam z nazwiska, z nazwy kanału, teraz w tym momencie pozdrowię. I osoby, które już zapom-, tam powiedzmy nie pozdrowię, to może później pozdrowię, jak mi się tam coś przypomni. Generalnie pozdrowienia i tak płyną do wszystkich. Moi drodzy, chciałbym pozdrowić na pewno panią Spineter, Stelmek, panią Wiewiórę sto pięćdziesiąt cztery, która już od dłuższego czasu się nie odzywa, a ja zawsze właśnie się martwię. O takie właśnie osoby się martwię, powiem szczerze. To nie, żeby tam do Rezmera, że ona musi zaglądać, tylko ja się po prostu martwię, bo to starsza osoba jest. I przeważnie takie pierwsza myśl to taka właśnie, taką mam taką zawsze myśl, takie czarne myśli, że tak powiem. Ale to całkiem zrozumiałe, bo to już jest starsza osoba. W każdym razie te trzy panie na pewno pozdrawiam.
Tam jest dużo takich jeszcze innych osób, które nie mają ka- kanałów, no ale... Ale teraz może jeszcze te osoby, które mają kanały, to co pamiętam. Na pewno Macieja Myśl i Słowo, Tomiego siedemdziesiąt sześć, Marcina Mitana, czyli Marcin Mitan, czyli kanał był o innej nazwie, był Niedźwiedź, a teraz jest Zalatany Tata, czyli Zalatanego Tatę. Kanał Innymi Oczami, czyli tam właśnie tą rodzinę od Kacperka, tak? Kogo tam jeszcze? Józef Kaszuby, tak, Józef Kaszuby na pewno. Pewnie się dziwicie, że ja Kaszuba pozdrawiam, ale to Józef Kaszuby na pewno. My tam zawsze tak sobie żartujemy tylko o tym Kociewiu i Kaszubach. Ale tak poza tym to tylko są tylko takie żarty, moi drodzy. Ja sobie tam żartuję, bo Kaszubi sobie z, z Kociewiaków żartują. Ale to wszystko jest na takiej zasadzie takich żartów. Na pewno jeszcze może Rafała Hejkę, który od czasu do czasu też się odzywa. Rafał Hejka, yy, Rado Brazylia też się czasami odzywa. Yy, gratuluję oczywiście tam Alince i Rafałowi, bo niedawno im się urodziła córka. Oni mieszkają, ktoś kto nie wie, to niech sobie wejdzie. Rado Brazylia kanał. Oni mieszkają, zdaje się, w Szkocji. W Szkocji mieszkają. Niedawno im się urodziła mała Danusia. Kogo tam jeszcze? Diabli niosą. Chciałem Stanleya pozdrowić. Kanał się nazywa, zdaje się, coś podróże te krótkie i duże. Tak chyba się nazywa. Próbowałem go odnaleźć i coś nie mogę go odnaleźć. Nie wiem, muszę tam po prostu w jakąś historię gdzieś go odszukać, bo teraz tak do końca nie jestem pewien, o co się rozchodzi, bo tak podejrzewam, że może Stanley mnie wykasował tam. Bo ja tam zacząłem wstawiać takie właśnie różne te shorty, że tak powiem, głupoty. Może tam po prostu mu coś nie przypasowało i może on mnie tam zablokował całkowicie. Ale może się po prostu mylę, tylko długo nie zaglądałem może i, i dlatego on mi teraz tam się nie pokazuje. Moi drodzy, teraz muszę zejść tutaj na dół. To znacie tutaj to zejście, kiedyś z Emilką schodziłem. Ja będę zaraz dziękował, bo to będzie taki pierwszy filmik, dojdę do tej głównej drogi i dam telefonowi odpocząć i dopiero tam włączę za jakiś inny tam czas, gdzieś tam będę za parę kilometrów stąd.
Także pozdrowiłem z grubsza. Postaram się później jeszcze może w Kolbudach, jak będę miał taki ładny, fajny zasięg internetowy, yy, może live'a, może mi się uda uruchomić live'a. Ale to będzie taki live nie dłuższy pewnie niż około, maksymalnie <laughs> oczywiście, nie dłuższy niż godzinę. I tak sobie tam będę może spacerował z tym telefonem, albo może i tam się uda gdzieś usiąść i będę do was coś tam mówił, będę coś tam do was mówił. Nie wiem, czy mi się to uda, bo to tak mówić cały czas, to też trzeba wiedzieć, o czym się mówi, bo tak mówić, żeby mówić, to też nie zawsze to jest dobre, no ale jak zauważyliście, czasami po prostu mi nawet to wychodzi. Mówię i mówię, nie? I później patrzę na zegarek, mówię, o, już dwadzieścia pięć minut nagadałem się i zapomniałem, o czym mówiłem. O, tak też bywa. <laughs> Moi drodzy, w każdym razie zobaczcie. ósma trzydzieści, gdzieś tak mniej więcej powiedzmy, zobaczcie, jak pięknie jest w lesie. Mam nadzieję, że spotkam dziki. No, może spotkam dziki, bo jak spotkam dziki, to będę mógł sobie spokojnie, tam to jezioro, co jest tam właśnie w tym drugim lesie, jak już tam będę już tam bardziej tam u Kaszubów, to powiem szczerze, że tam jest takie duże jezioro i może być, że gdzieś tam te dziki, bo to jest taka dzicz taka już centralnie, duża bardzo, może tam będą dziki, gdzie sobie stacjonowały koło tego jeziorka. Jakieś legowisko miały, to może tam sobie podejdę. Na pewno trzeba być cicho. No teraz nagrywam, to tam coś mówię, ale później jak będę tak sobie szedł, to będę starał się po prostu nic nie włączać, tylko się cieszyć właśnie tym, tym wyjściem. Tam żonie rano pomagałem troszeczkę, wstałem wcześniej, na piątą miałem budzić, tak jak codziennie. To jajeczka tam pomogłem jej ugotować, to rybę podsmażyłem, to karpia tam szwagier przywiózł kolejnego, to musiałem go tam tego oczyścić, zamrozić na jutro. Jutro trzeba będzie go rano wyciągnąć. Także troszeczkę tam było takiej pracy w domu, praktycznie można powiedzieć, że dwie godziny prawie. Coś tam robiłem w tej kuchni. O, i zrobiłem sobie, wy nie widzicie, ale ja w plecaku, o, tam mam taki kubeczek zaczepiony i mam w jednym termosiku taki od Emilki pożyczyłem herbatę, a w drugim mam kawę rozpuszczalną. Mam tam chyba jakieś takie dwie bułki i, i dwa energetyki. Dodatkowo jeszcze wziąłem.
Nie powinienem tego pić, ale powiem szczerze, że na tych właśnie takich szlakach to dwa energetyki to na piętnaście kilometrów mi się wydaje, że to, to się przyda. To się przyda, bo to jednak troszeczkę takiego daje powera przez chwilę. A podejrzewam, że będzie mi po to potrzebne, moi drodzy. Także wziąłem sobie jedzenie, wziąłem sobie picie. Mam nawet zapalniczkę i zapałki. Może jakby mi się udało tam właśnie na tym drugim jeziorze, bo widziałem, że tam było takie palenisko blisko wody. Może jakby mi się udało coś tam wystrugać, jakieś gałązki, to może bym nawet rozpalił jakieś na chwilę jakieś ognisko, ale podejrzewam, że raczej nie, bo jest wilgotno, a nie będę ryzykował, żeby kolegium nie dostać. Także moi drodzy, pozdrowiłem, z grubsza pozdrowiłem. Jeszcze się odezwę. Jeszcze się odezwę. Ten filmik po prostu zatytułuję tam jakoś Rezmer na szlaku. Skąd dokąd i go oznaczę numerem jeden oczywiście. Jeszcze będą pewnie co najmniej dwa. Jakiś live'ik będzie i podejrzewam, że to w tym roku, w tym roku to już będzie po prostu takie podsumowanie i zakończenie, zakończenie roku. Może jeszcze tam coś przed Nowym Rokiem Sylwestra się nagra, ale to zobaczymy, życie pokaże. Moi drodzy, zobaczcie. Jaka cisza. Do zobaczenia. Do zobaczenia w następnym odcinku.